Dzień dobry. Wokół tłuszczów w diecie narosło no, naprawdę wiele mitów i często sprzecznych zaleceń. Szczególnie intrygująca wydaje się dieta śródziemnomorska. Wiesz, powszechnie uważana za zdrową, a jednocześnie, no, stosunkowo bogata w tłuszcze. Czy to możliwe?
Hmm, to dobre pytanie.
Czy liczy się tylko ilość tłuszczu, czy może jednak kluczowy jest jego rodzaj, jeśli chodzi o utrzymanie zdrowej masy ciała? Dziś właśnie zagłębimy się w wyniki dwóch dużych badań dotyczących populacji śródziemnomorskiej, żeby zrozumieć ten związek między jakością spożywanych tłuszczów a wagą, no i ryzykiem otyłości.
Tak, to bardzo ważny temat.
Naszą misją jest wydobycie z tych materiałów, to jest obszerna metaanaliza o diecie śródziemnomorskiej i zespole metabolicznym oraz analiza danych z hiszpańskiego badania Predimed, no, tych najbardziej istotnych wniosków. Chcemy sprawdzić, czy to popularne przekonanie, że tłuszcz tuczy, no wiesz, czy ono jest zawsze prawdziwe, zwłaszcza w kontekście takiego wzorca żywieniowego opartego na oliwie, rybach, orzechach.
Dokładnie. Czasem te ogólne hasła nie do końca oddają złożoność sprawy.
Dobrze, to rozpakujmy to. Zacznijmy od podstaw. Co właściwie kryje się pod pojęciem diety śródziemnomorskiej? Bo to chyba nie jest jedna, ściśle określona dieta, prawda?
Zgadza się. To bardziej wzorzec żywieniowy, taki charakterystyczny dla krajów basenu Morza Śródziemnego. Cechuje go wysokie spożycie tłuszczów nienasyconych, e, zwłaszcza tych jednonienasyconych, czyli M U F A.
M U F A, czyli Monounsaturated Fatty Acids, tak. Te z oliwy z oliwek głównie.
Tak jest, głównie z oliwy. Do tego mnóstwo owoców, warzyw, roślin strączkowych, e, produktów pełnoziarnistych, no i ryb oraz orzechów.
A nabiał alkohol.
Nabiał i alkohol są spożywane, ale raczej w umiarkowanych ilościach. Za to czerwone mięso pojawia się na stołach rzadko.
Rozumiem.
Rzeczywiście ten model żywienia od lat no, cieszy się zasłużoną sławę promotora zdrowia, szczególnie jeśli chodzi o układ sercowo-naczyniowy. A potwierdzenie płynie z wielu badań. Ta wspomniana metaanaliza zespołu Castorini z dwa tysiące jedenastego roku jest tu no, doskonałym przykładem. Przeanalizowano wyniki aż pięćdziesięciu badań.
Pięćdziesięciu.
Tak, obejmujących łącznie ponad pół miliona osób. To daje naprawdę solidny obraz sytuacji, wiesz.
Pół miliona. Imponujące. I właśnie tutaj robi się naprawdę ciekawie. Jaki był główny wniosek tej ogromnej analizy?
Wniosek był jednoznaczny. Im wierniej ludzie przestrzegali zasad diety śródziemnomorskiej, tym y, niższe było u nich ryzyko wystąpienia zespołu metabolicznego.
Zespołu metabolicznego, czyli tego zbioru czynników ryzyka, duży obwód talii, wysokie ciśnienie, cukier, cholesterol, Które zwiększają ryzyko chorób serca, cukrzycy typu dwa?
Dokładnie. A wskaźnik ryzyka w tej analizie pokazał silny, naprawdę silny efekt ochronny diety śródziemnomorskiej.
A czy były jakieś konkretne liczby? Jakieś parametry, które się poprawiały?
Oczywiście. Gdy przyjrzymy się badaniom klinicznym włączonym do tej metaanalizy, widzimy konkretne, pozytywne zmiany. I to nie chodzi o jakieś minimalne różnice, wiesz, tylko o zauważalne korzyści. Obserwowano tendencję do zmniejszenia obwodu talii średnio o jakieś zero przecinek cztery centymetra.
O ile mniej więcej?
Może nie brzmi to dużo, ale to średnia z wielu badań. Do tego wzrost poziomu dobrego cholesterolu, H D L, średnio o ponad jeden miligram D L.
H D L, czyli ten dobry. A co ze złym L D L i trójglicerydami?
Metaanaliza skupiała się na komponentach zespołu metabolicznego, więc podano obniżenie poziomu trójglicerydów średnio o ponad sześć miligramów D L, no i spadek ciśnienia krwi, zarówno skurczowego, jak i rozkurczowego.
O ile?
Skurczowe średnio o dwa przecinek trzydzieści pięć milimetrów H G, a rozkurczowe o jeden przecinek pięćdziesiąt osiem milimetrów H G. Poprawiał się też poziom glukozy na czczo, średnio o prawie cztery miligramy D L.
Czyli widać wpływ na cały profil metaboliczny.
Tak, dokładnie. To pokazuje, że dieta śródziemnomorska wpływa korzystnie na wiele aspektów zdrowia. I fascynujące jest tutaj to, jak duże ma to znaczenie dla zdrowia publicznego. Mówimy o wzorcu żywieniowym, który jest nie tylko zdrowy, ale też, no powiedzmy sobie szczerze, smaczny.
To prawda.
Metabolicznemu i jego, no, poważnym konsekwencjom. Zarówno jako prewencja pierwotna, jak i wtórna.
Okej, czyli wiemy, że dieta śródziemnomorska jako całość jest korzystna, mimo że, jak mówiliśmy, zawiera sporo tłuszczu. To naturalnie prowadzi do pytania, czy każdy tłuszcz w tej diecie działa tak samo? Czy może kluczowa jest właśnie jakość tych tłuszczów?
No właśnie. I tu wkraczamy na terytorium drugiego ważnego badania tej analizy danych z badania Predimed. Opublikowały je zespół Boulen w dwa tysiące osiemnastym roku. Skupiono się w nim na dużej grupie, bo prawie siedem tysięcy starszych osób z Hiszpanii. Osób, które miały już wysokie ryzyko chorób serca. Obserwowano ich przez średnio prawie pięć lat.
Prawie siedem tysięcy osób przez pięć lat. To też solidna próba. Co oni dokładnie sprawdzali?
Warto na chwilę zatrzymać się przy metodologii, bo jest ciekawa. Badacze wykorzystali tak zwane modele substytucyjne.
Modele substytucyjne. Co to takiego?
To takie mm, sprytne narzędzie statystyczne. Ono pozwala oszacować, co by się stało, gdybyśmy w diecie zastąpili pewną ilość jednego składnika odżywczego innym, ale, i to ważne, zachowując tę samą całkowitą liczbę kalorii. To tak zwana substytucja izokaloryczna.
Aha!
Czyli na przykład, co się stanie z wagą, jeśli zamiast kalorii z masła zjemy tyle samo kalorii z oliwy?
Dokładnie tak. Albo co się stanie, jeśli pięć procent kalorii pochodzących z tłuszczów nasyconych, tych S F A, czyli Saturated Fatty Acids, z tłustego mięsa czy masła, zastąpimy taką samą ilością kalorii z tłuszczów jednonienasyconych, M U F A, z oliwy.
Mhm. Albo wielonienasyconych, czyli P U F A, tych z ryb, oleju lnianego, orzechów włoskich.
Tak jest, P U F A, czyli Polyunsaturated Fatty Acids.
No dobrze, i co pokazały te modele w kontekście masy ciała? Bo to nas dzisiaj najbardziej interesuje.
Wyniki są, no, niezwykle interesujące. Okazuje się, że zastąpienie pięciu procent energii z tłuszczów nasyconych, S F A, energią z tłuszczów jednonienasyconych, M U F A, wiązało się ze średnią zmianą wagi o około minus zero przecinek cztery kilograma.
Minus zero przecinek cztery kilogramy. To może nie brzmi jak jakieś spektakularne odchudzanie, ale pokazuje kierunek, prawda?
Zdecydowanie. A jeszcze wyraźniejszy efekt dało zastąpienie S F A tłuszczami wielonienasyconymi, czyli P U F A. Tutaj średnia zmiana wagi wyniosła około minus pół kilograma.
Pół kilograma mniej tylko przez zmianę rodzaju tłuszczu przy tych samych kaloriach.
Tak, według tych modeli. Co więcej, zastąpienie białka lub węglowodanów tłuszczami P U F A również wiązało się z niewielkim spadkiem masy ciała rzędu minus zero przecinek dwa do minus zero przecinek trzy kilograma.
Czyli wygląda na to, że P U F A są pod tym względem najbardziej korzystne.
Na to wygląda. I co równie ważne, zaobserwowano też efekt w drugą stronę.
To znaczy?
Kiedy w modelach zastępowano pięć procent energii z węglowodanów energią pochodzącą z tłuszczów nasyconych S F A, wiązało się to ze wzrostem masy ciała, średnio o około zero przecinek trzy kilograma.
Czyli zamiana węgli na tłuszcze nasycone tuczy, a zamiana tłuszczów nasyconych na nienasycone pomaga utrzymać lub lekko zbić wagę, nawet przy tych samych kaloriach.
Dokładnie. To wyraźnie sugeruje, że nie wszystkie kalorie są sobie równe, jeśli chodzi o wpływ na wagę, a rodzaj tłuszczu ma znaczenie.
Czyli podsumowując tę część, wygląda na to, że kluczem nie jest unikanie tłuszczu za wszelką cenę, ale wybieranie tego właściwego.
Tak jest.
Zamiana tłuszczów nasyconych na nienasycone, M U F A, a zwłaszcza P U F A, zdaje się sprzyjać utrzymaniu lub nawet niewielkiej redukcji masy ciała. Nawet jeśli ogólna liczba spożywanych kalorii pozostaje bez zmian. To, myślę, ważna informacja dla osób dbających o linię.
Zdecydowanie.
No dobrze, a co z samą otyłością?
Czy jakość tłuszczów wpływa tylko na takie, powiedzmy, drobne wahania wagi, czy może mieć znaczenie w zapobieganiu otyłości albo pomaganiu w jej zwalczeniu?
Badanie Predimed dostarczyło również danych na ten temat. Analizowano ryzyko rozwoju otyłości u osób, które na początku badania miały prawidłową masę ciała.
Czyli jak duże jest ryzyko, że przytyją i staną się otyłe?
Tak. Oraz analizowano szanse na wyjście z otyłości u tych, którzy byli otyli na starcie.
Czyli jaka jest szansa, że schudną?
Zgadza się. I wyniki znów są ciekawe. U osób bez otyłości na starcie zastąpienie pięciu procent energii z białka energią z tłuszczów wielonienasyconych, P U F A, wyraźnie zmniejszało szanse na rozwój otyłości.
No ile?
Iloraz szans wynosił zero przecinek sześćdziesiąt dwa. To oznacza prawie czterdzieści procent mniejsze ryzyko. Zmniejszało też szanse na znaczący przyrost wagi, czyli dziesięć procent lub więcej. Wygląda więc na to, że P U F A mogą działać ochronnie.
To brzmi świetnie.
Ale tutaj pojawia się pewna zagadka. To rodzi ważne pytanie, bo w tej samej grupie, kiedy zastępowano energię z P U F A energią z M U F A,
Czyli mniej ryb, więcej oliwy, przy tej samej kaloryczności.
tak, w uproszczeniu, obserwowano wtedy wzrost szansy na rozwój otyłości. Iloraz szans wynosił jeden przecinek trzydzieści sześć.
Hmm, to trochę nieintuicyjne. Dlaczego tak? Mufa też są przecież nienasycone?
No właśnie. Autorzy sugerują, że być może różne rodzaje tłuszczów nienasyconych mają jednak nieco inny wpływ na metabolizm i magazynowanie energii. Może P U F A są bardziej aktywne metabolicznie, ale to wymaga dalszych badań. To pokazuje, że obraz nie jest taki prosty, czarno-biały.
No rozumiem. A co z osobami, które już były otyłe? Czy pufa pomagały im schudnąć?
Tutaj wyniki były bardziej spójne i, powiedziałabym, zdecydowanie wskazywały na korzyści płynące z P U F A. Zastąpienie pięciu procent energii z tłuszczów nasyconych S F A energią z P U F A ponad półtorakrotnie zwiększało szanse na wyjście z otyłości, iloraz szans jeden przecinek pięćdziesiąt siedem i podobnie na znaczącą utratę wagi O R jeden przecinek pięćdziesiąt osiem.
Czyli ponad pięćdziesiąt procent większa szansa na schudnięcie przy zamianie złego tłuszczu na pufa.
Tak, według tych modeli. Podobnie korzystne efekty obserwowano, gdy P U F A zastępowały białko lub węglowodany. Szansa na znaczącą utratę wagi również rosła.
A zamiana pufa na mufa w tej grupie.
Tutaj, e, podobnie jak w analizie ryzyka przytycia, zamiana P U F A na M U F A wydawała się mniej korzystna dla redukcji masy ciała. Zmniejszała szansę na znaczną utratę wagi.
Więc Co to wszystko oznacza? Jakbyśmy to zebrać do kupy?
No, wyja- wyjani- wyjania się dość spójny obraz, myślę. Tłuszcze wielonienasycone, czyli P U F A, wydają się być najbardziej sprzyjające w kontekście kontroli wagi i walki z otyłością.
Szczególnie gdy zastępują tłuszcze nasycone, białko czy węglowodany.
Dokładnie. Pomagają zarówno zapobiegać tyciu, jak i wspierają proces chudnięcia u osób otyłych.
Relacja między M U F A a M U F A jest bardziej złożona. Tu są jakieś niuanse.
Tak, tu jeszcze trzeba badań, ale ogólny wniosek pozostaje. Jakość tłuszczu ma znaczenie, a tłuszcze nienasycone generalnie wypadają lepiej niż nasycone.
To wszystko brzmi logicznie przekonująco, ale wiesz, jak teraz przełożyć te naukowe wnioski o S F A, M U F A i P U F A na codzienne wybory przy stole? Na to, co wkładamy do koszyka w sklepie? Czy badanie Predimed dało jakieś wskazówki dotyczące konkretnych produktów?
Tak, autorzy pokusili się również o analizę substytucji konkretnych grup produktów spożywczych. To jest bardzo praktyczne. Wyniki pokazały na przykład, że codzienne zastąpienie stugramowego porcji czerwonego mięsa taką samą ilością białego mięsa wiązało się ze średnią zmianą wagi o ponad pół kilograma w dół. Minus zero przecinek sześćdziesiąt cztery kilo.
Czyli zamiana kotleta schabowego na pierś z kurczaka może pomóc.
Na to wygląda. A jeszcze lepsze rezultaty dawało zastąpienie czerwonego mięsa tłustą rybą, tu było minus zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma, lub chudą rybą, gdzie było aż minus zero przecinek osiemdziesiąt siedem kilograma.
Czyli ryby górą.
Zdecydowanie, jeśli chodzi o wpływ na wagę w tych modelach. Ale pojawił się też jeden dość zaskakujący wynik.
Jaki?
Codzienne zastąpienie dziesięciu gramów margaryny innymi olejami roślinnymi, ale z wyłączeniem oliwy z oliwek, wiązało się z niewielkim wzrostem masy ciała o plus zero przecinek dwadzieścia sześć kilograma.
Hmm, zaraz, zaraz. Zamiast margaryny inne oleje roślinne poza oliwą i waga w górę. To dziwne. Przecież oleje roślinne to często źródło P U F A.
No właśnie, to trochę nieintuicyjne. Autorzy sami tego nie wyjaśnili do końca. Być może chodzi o specyficzny skład tych konkretnych margaryn używanych w Hiszpanii w tamtym czasie, albo o inne czynniki, których model nie uwzględnił. Warto to odnotować jako taką, no, ciekawostkę, która może wymagać dalszego zbadania.
A co z masłem i oliwą? Albo orzechami?
Co istotne, w tej analizie nie stwierdzono istotnych statystycznie zmian wagi przy zamianie masła na oliwę z oliwek. Podobnie przy zamianie mieszanki orzechów na same orzechy włoskie.
Czyli w ramach tych dobrych tłuszczów te konkretne zamiany miały mniejsze znaczenie dla wagi w tym badaniu.
Tak to wyglądało w tych modelach, ale jeśli połączymy to z szerszym obrazem,
To praktyczny wniosek jest chyba dość jasny.
myślę, że tak. Jest on zgodny z ogólnymi zaleceniami diety śródziemnomorskiej. Ograniczenie spożycia czerwonego mięsa na rzecz ryb i tłustych i chudych oraz drobiu wydaje się korzystne dla utrzymania prawidłowej masy ciała.
To są proste zmiany, które większość z nas może wprowadzić w życie.
Zastanówmy się jeszcze przez chwilę, dlaczego właściwie rodzaj tłuszczu ma aż takie znaczenie dla naszej wagi. Jakie mechanizmy biologiczne mogą za tym stać? Co tam się dzieje w naszym ciele?
Źródła naukowe sugerują kilka możliwych wyjaśnień. Po pierwsze, jak już wspominałyśmy przy metaanalizie Castorini, cała dieta śródziemnomorska jest bogata w antyoksydanty i związki przeciwzapalne z warzyw, owoców, oliwy.
I to może wpływać na ogólny stan zapalny w organizmie i metabolizm.
Tak? Po drugie, badanie Bell-Lane wskazuje na coś bardziej bezpośredniego. Tłuszcze nienasycone, zwłaszcza P U F A, są przez nasz organizm łatwiej spalane, łatwiej utleniane. I wydaje się, że ich trawienie i przetwarzanie pochłania nieco więcej energii, to jest ten tak zwany efekt termogeniczny, niż w przypadku tłuszczów nasyconych.
Czyli organizm zużywa więcej kalorii, żeby je przetworzyć.
Coś w tym rodzaju. Poza tym jakość spożywanych tłuszczy może wpływać na to, jak nasz organizm magazynuje tłuszcz w komórkach tłuszczowych, może też wpływać na ekspresję genów, czyli na to, jak aktywne są geny odpowiedzialne za metabolizm tłuszczy, a nawet na produkcję hormonów przez tkankę tłuszczową, tak zwanych adipokin.
Adipokin?
Tak, to hormony produkowane przez tłuszcz, które regulują apetyt i przemiany materii. No i nie bez znaczenia jest też fakt, o którym wspomina badanie Boylan, że dieta bogata w błonnik i zdrowe tłuszcze, jak śródziemnomorska, często daje większe uczucie sytości.
A jak jesteśmy bardziej syci, to jemy mniej. Proste.
No właśnie, to naturalnie pomaga kontrolować ilość zjadanego pożywienia.
Oczywiście, podchodząc do tych wyników, musimy też pamiętać o pewnych ograniczeniach. Sami autorzy badań o nich wspominają, prawda?
Tak, to bardzo ważne. W metaanalizie zwrócono uwagę na różnorodność, czyli heterogeniczność włączonych badań. Różniły się one definicją diety śródziemnomorskiej, sposobem interwencji. To zawsze utrudnia wyciąganie takich stuprocentowo jednoznacznych wniosków.
A w analizie Predimed?
Tam, jak w każdym badaniu obserwacyjnym, istnieje ryzyko, że na wyniki wpłynęły inne czynniki, których nie udało się w pełni zmierzyć i uwzględnić.
Na przykład?
Na przykład genetyczne predyspozycje, inne nawyki związane ze stylem życia, poziom aktywności fizycznej. Jest też teoretyczna możliwość odwrotnej przyczynowości.
Czyli, że to nie dieta wpłynęła na wagę, ale osoby, które schudły z innych powodów, po prostu przy okazji zmieniły dietę?
Dokładnie. Trzeba też pamiętać, że badanie Predimed przeprowadzono na specyficznej grupie starszych Hiszpanów z wysokim ryzykiem chorób serca, często już z nadwagą lub otyłością.
Czyli wyniki mogą nie być w stu procentach przekładalne na, powiedzmy, młodych, zdrowych Polaków.
Niekoniecznie w stu procentach.
Co ciekawe, ta metaanaliza Castorini sugerowała, że efekty diety śródziemnomorskiej mogą być silniejsze właśnie w populacjach basenu Morza Śródziemnego. Być może ze względu na dostępność produktów czy nawyki.
No i jest jeszcze ten klasyczny problem badań żywieniowych.
Tak, opieranie się na ankietach dotyczących spożycia, ludzie nie zawsze dokładnie pamiętają, co i ile zjedli. To zawsze niesie ryzyko pewnych niedokładności pomiaru.
Jasne, trzeba mieć te zastrzeżenia z tyłu głowy. Ale mimo nich wyłania się chyba kilka kluczowych przesłań z tych badań, prawda?
Myślę, że tak.
Po pierwsze, stosowanie wzorca żywieniowego zbliżonego do diety śródziemnomorskiej wiąże się z realnymi korzyściami dla zdrowia metabolicznego, to już wiemy.
Zgadza się.
Po drugie, i to jest chyba najważniejsze w kontekście naszej dzisiejszej rozmowy, jakość spożywanych tłuszczów wydaje się istotniejsza niż ich całkowita ilość, jeśli chodzi o masę ciała.
Tak, to kluczowy wniosek.
Zastępowanie tłuszczów nasyconych tłuszczami nienasyconymi, szczególnie tymi wielonienasyconymi, P U F A, sprzyja utrzymaniu prawidłowej wagi i zmniejsza ryzyko otyłości. I to nawet bez jakiegoś restrykcyjnego liczenia kalorii.
Dokładnie. I proste zamiany na talerzu, jak wybór ryby zamiast czerwonego mięsa, mogą realnie pomóc.
I to prowadzi nas chyba do ostatniej myśli, może nieco prowokującej.
Słucham.
Skoro dowody wskazują, że jakość tłuszczu jest tak ważna, a dieta bogata w dobre tłuszcze jak śródziemnomorska nie tylko nie musi prowadzić do tycia, ale może wręcz pomagać w kontroli wagi, to czy te tradycyjne zalecenia dietetyczne, które często skupiają się głównie na ograniczaniu całkowitej ilości tłuszczu w diecie, nie wymagają czasem głębszej refleksji, głębszej rewizji?
No tak. Hmm, to jest bardzo ważne pytanie. Czy nie powinniśmy kłaść większego nacisku na promowanie zdrowych wzorców żywieniowych jako całości, a nie tylko na limitowaniu pojedynczych makroskładników?
Właśnie. Może zamiast mówić jedz mniej tłuszczu, powinniśmy mówić wybieraj lepszy tłuszcz i promować całe modele żywieniowe, jak ten śródziemnomorski.
To jest pytanie, które na pewno warto sobie zadać i pozostawić do przemyślenia. Patrzenie na dietę bardziej całościowo przez pryzmat wzorców, a nie tylko izolowanych składników, wydaje się coraz bardziej uzasadnione.
Dziękuję za wysłuchanie materiału i zapraszam do oglądania pozostałych naszych materiałów. Prosimy o subskrypcję, łapki do góry oraz komentarze. Do widzenia.